Skąd pomysł na dzisiejszą stylizację ubioru pani Ilony Felicjańskiej?
Zainspirowałam się przede wszystkim metamorfozą, jaka dzisiaj miała miejsce. Pani Ilona miała przefarbowane włosy z brązu na blond, z pasemkami w kolorze zarówno różowym, jak i fioletowym. Także ja długo szukałam takiej tkaniny, która pasowałaby do tego koloru, ale równocześnie jaka byłaby w tym momencie modna i podkreślała typ urody pani Ilony. Ubrałam ją w modną, elegancką spódniczkę ołówkową, natomiast ten elegancki styl chciałam troszeczkę przełamać i stworzyłam również taką oversize'ową bluzkę, która moim zdaniem idealnie pasuje do jej typu urody, do jej nowej metamorfozy. Bluzka jest z sztucznego tworzywa, natomiast jest ono bardzo wygodne, bardzo przyjemne. W najmodniejszych, moim zdaniem, tej wiosny kolorach jest to dużo kwiatów, stwarza takie ciepło.